Cześć, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Izak, a przed wami kilka słów o tym, jak zostałem YouTube'owym profesorem. Jeszcze wczoraj na kanale Gimpera mogliście oglądać filmik, jak wybijam się na YouTubie, a dzisiaj jestem już profesorem YouTube'owym. What? No właśnie, słuchajcie, otóż hotel Zbyszko pod Łomżą organizuje specjalne warsztaty YouTube'owe dla młodzieży, które odbędą się w formie trzech turnusów, trzech obozów, takich wyjazdowych właśnie tam na miejsce. I dostaniecie tam naprawdę potężną dawkę wiedzy. A propos jak być reżyserem, jak być aktorem, jak być montażystą, jak przygotować scenariusz. No to jest masa wiedzy i te wykłady różne, czy warsztaty poprowadzą goście, którzy się na marketingu, na nagrywaniu znają. Będą to chociażby twórcy Śmiechawa TV, będzie to twórca Basi Kwarc, czyli Bartosz Szkop. Będą to ja i Gimper, słuchajcie, także my też opowiemy z Gimperem troszeczkę o tym, jak działa YouTube, jak to wszystko u nas wyglądało i jak działa u mnie stream na przykład. Także pewnie Gimper więcej powie o YouTubach, ja powiem więcej nieco o Twitchu i o moim streamowaniu, także będzie to solidna dawka takiej wiedzy. Generalnie jest tak, że wszystkie turnusy, każdy wyjazd 10-dniowy obóz taki kosztuje 2200 zł, aczkolwiek na hasło Izak Gimper jest zniżka 10%, czyli wychodzi 2000 zł za 10 dni, ale jest to w naprawdę fajnym hotelu, w którym będziecie mieli oczywiście opłacony nocleg, macie 4 pożywienia dziennie, do tego dochodzi ubezpieczenie, żeby wasi rodzice w razie czego nie musieli się o nic martwić. No i oczywiście opłacona jest cała ta wiedza, którą podczas tego wyjazdu otrzymacie. Niektórzy powiedzą, że dużo, bo faktycznie może to być dużo, no ale jednak takie wyjazdy, nawet w czasy w Polsce, kosztują no w takich granicach za 10 dni, tak? Jeżeli ktoś na przykład jest z okolic Łomży, to ma możliwość jeszcze skorzystania z takiego krótszego turnusu na 2 dni dosłownie, są 2 dni warsztatów razem ze mną i z Gimperem i to kosztuje wtedy 350 zł. Także jest to weekendowa forma dla tubylców, dla ludzi gdzieś tam z okolic właśnie Łomży, żeby sobie po prostu podjechać do tego hotelu, żeby wziąć udział w warsztatach, posłuchać tego, co mamy do powiedzenia, czy się po prostu z nami spotkać i z nami porozmawiać. Podobno będziecie mogli nawet z nami zagrać w jakieś gry online na miejscu, także ja tutaj trzymam kciuki, żeby mieli tam Counter Strike'a zainstalowanego gdzieś na komputerze, żebyśmy sobie mogli razem trochę chociaż popykać, no bo dzień bez Countera to dzień stracony, nie? Generalnie cały plan i całą rozpiskę macie w linku pod wideo. Sprawdźcie sobie to dokładnie, jeżeli ktoś zastanawia się, czy pojechać, bo to jest ważne, żebyście wiedzieli, czy faktycznie chcecie z tego korzystać. Na pewno część z Was wolałoby sobie pojechać na narty, na jakiś obóz. Ja na przykład jeździłem często na obozy tenisowe. To były czasy.
W każdym razie, właśnie, no może niektórzy wolą sobie pojechać na obóz narciarski, może na jakiś wyjazd gdzieś na jakąś rajską wyspę, cokolwiek, ale może część z Was akurat ma ochotę poznać troszeczkę właśnie od tej strony takiej praktycznej, jak to wszystko działa, jak sobie przygotować film. Być może ktoś marzy o tym, żeby zostać w przyszłości aktorem i myśli, czy nie pójść do jakiejś szkółki aktorskiej, albo może ktoś myśli o tym, żeby zostać reżyserem na przykład. I to będzie dla Was fajna opcja, żeby poznać to wszystko od podstaw, żeby zastanowić się przy okazji, czy to jest coś, w co warto iść. Ja na przykład kiedyś statystowałem w serialach. Poszedłem tam nie po to, żeby zarobić, bo to naprawdę były bardzo małe pieniądze, ale chciałem zobaczyć, jak to wszystko wygląda od środka, tak? Żeby się też czegoś nauczyć, więc to też potraktowałem jako inwestycję, czy na przykład nie chciałbym w przyszłości działać gdzieś tam przy produkcji seriali na przykład. Troszeczkę w sumie w tę stronę poszedłem, niekoniecznie w telewizji, bo jestem w internecie, no ale to jest coś, co mi sprawia dużą radość, sprawia mi dużo satysfakcji. Może to też jest coś fajnego dla Was, także pomyślcie o tym. Jeżeli ktoś jest osobą ambitną, jeżeli ktoś ma takie potrzeby, żeby po prostu zdobywać jakieś pokłady takiej wiedzy właśnie na temat YouTube'a, kręcenia filmów i tak dalej, to myślę, że warto to chociaż sprawdzić, żeby zobaczyć, czy to jest dla Was, pogadać wtedy z rodzicami, czy na taki obóz Was wyślą. I mam nadzieję, że cóż, że zobaczymy się po prostu na miejscu w Nowogrodzie, w hotelu Zbyszko. Będę tam już 1 lutego na tym pierwszym turnusie moim i na pewno przez cały dzień będę tam do Waszej dyspozycji. Myślę, że też przekażę Wam dużo swojej wiedzy, troszeczkę Wam opowiem, jak wyglądała moja historia na polskim YouTubie i Twitchu. Myślę, że też się dowiecie czegoś ciekawego o sobie, przy tym, jak działać, żeby zostać streamerem czy youtuberem. Mam nadzieję, że Wam w ten sposób jakoś pomogę, czy Was chociaż natchnę. To będzie też, słuchajcie, dla mnie nowa rola, dlatego tutaj nazwałem ten filmik Jak zostałem profesorem YouTube'a, słuchajcie, bo po raz pierwszy będę występował w takiej roli właśnie, jako pewien wykładowca czy prowadzący warsztaty i dla mnie to też była bardzo fajna sprawa, tak żeby się w takiej roli sprawdzić, żeby też móc natchnąć ludzi właśnie do takiej działalności, bo jest to na pewno fajna sprawa, bardzo trudna, bardzo trudna to na pewno, bo nie jest łatwo się wybić, nie jest łatwo gdzieś przejść, przebrnąć dalej przez te szczeble, tak, ale jeżeli ktoś jest osobą ciekawą, ambitną, to jest to naprawdę fajna dla Was ścieżka i na ten temat będę chciał po prostu sobie z Wami pogadać podczas tych warsztatów. Także jakby coś, to widzimy się, na miejscu, mam nadzieję. Dzięki wszystkim za obejrzenie filmiku. Jeżeli Wam się podobało chociaż koncepcja, to łapka w górę i do zobaczenia. Trzymajcie się, cześć!